Stąd w środku kadru płynie zło całe z T V P PiS. <laughs> Z T V P w sumie. Niech będzie T V P. Może kiedyś będzie. I tu w tym krajobrazie nie pasują mi te dwa słupy elektryczne, czy to są komórkowe. Nie pasują mi, nie? To było elegancko. Tu wieża stoi jak tralala. No, także mamy tu widok na wieżę w... No właśnie, co tam jest? Węglówka? Może wcześniej?
Odrzykoj.
Odrzyłkoń. Był Odrzyłkoń. Tam, tam na rondzie, wiecie, gdzie jest, no, gdzie jest remiza? Czy co tam jest? W każdym razie tam na rondzie, nie? I był tam, jechał koniem, nie? I chłop i, i, i było gorąco, no i koń padł, nie? I ten się drze na niego wziął. Poszedł chłop po wodę tam do Jasiołki, tak? Tam Jasiołka płynie? Czy Wisło? No, do rzeki, niech będzie, nie? Wziął to wiadro, oblał konia i koń odżył koń. No i stąd nazwa, no. Ta, tak było. Nie kłamię.
Tak było. Koń zdech.
Koń zdechł i odżył koń.
Cały czas spędzimy z